Cześć widzowie, zostawcie łapę w górę, zejdźcie tam na dół, dajcie subika i walcie w dzwona, będzie mi bardzo miło. A teraz zabieramy się do odcineczka. Dzisiaj powbijamy sobie puszki na Miko. Zagramy na zadymie. No to zaczynajmy. Coś mi przyszło. Mamy solidną drużynkę, oni mają taką słabiutką. Ojeju. El Primo go trzeba zabić. Ten Frank, oni już mają po ulcie. Ja jeszcze nie mam, ale teraz sobie na tym El Primosie dobiję chyba ulta, nie. Muszę jeszcze chyba kogoś dwa razy walnąć. I jest gol pierwszy. Frank się tam pobawił z nimi wszystkimi. Było widać i teraz jakby ulta walnął na niego. I tu mamy piłeczkę. Oczywiście, że tego nie zrobi. Jest 2-0 dla nas. Jest wygrana. Dobra, to już może wbijemy dziś 17, nie wiem. Ale jeszcze na pewno ten filmik, który potrwa, więc są szanse na tą 17. Mamy spoko drużynę, ten Rico nawet ten Rico ogarniał, bo aj, zabili mnie. Ale oby tam, dobra, ten Rico z ich drużyny, nie, to nie był Rico, tylko ten Barley. Nie, ja chciałem tam piłę wziąć. Nie, co on zrobił? Mhm. Najgorsze, dziwnie się grało. Dobra, oby teraz ten Rico ich zabił. Skoczę sobie na tego Darylka.
Taki to gadżet. Przepraszam. Wiesz pan, że ja przez ścianę mogę skakać? Aj. Ale dobra, prawie, prawie. Nie! 1-0 dla nich. No czemu oni zawsze to nawalają? Podaj. Podaj. Rico, Rico, Rico. Podaj, podaj. Aj. Chyba stracimy gola. <laughs> Nie. Niestety przegrywamy, ale zagram sobie jeszcze jedną rundę. Miko. Jak wygramy, to może jeszcze jedną zagramy. No jak przegramy, to może sobie na Mortiska zmienimy i na koszykówę. Myślę, że też może być fajnie. Dobra, wbijam. Aha, oni się nie ruszają. Wiedzieliście, że jak nie macie ataków, to nie możecie strzelić gola? I jakieś boty. Ciekawe, ile miały puszek. Sobie zobaczymy w naszym... Była to Jessie, ona się w ogóle nie ruszała. Ona mocna była. Ona miała 22 rangę na Jessie. Co jest? 22 rangę. No Jessie miała. Jak ja mam 16. Beka. Jakby strzelało, więc jej chyba nie wywaliło. Jeszcze ulta mi tam rzuciła, więc... Ale chociaż dostaliśmy te darmowe 8 puszek. Tak naprawdę. Ja idę na tego Otisa. Nie, to nie jest Otis. Nie wiem, czy to był Otis. Tak, to był Otis. Podaj, Mortis. Nie, nie podał. Podał.
Nie! Nie. Ciągle jesteśmy pod jej bramką. Ale walnął ulta. Squeak musi ich porobić. Nie, nie mogłem skoczyć po tą piłę. Nie. Ale dobra, teraz Mortis ją weźmie i strzeli. Nie. Nie strzelił. Ten Squeak kampi, nie. Tak nie można. Dobra, ten Mortis go dojedzie. Nie. Nie. Przegraliśmy. Minus 4. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę Miko. I może zmienimy postać? Ale dobra, jeszcze raz. Jak wygramy, nie zmieniamy. I możecie pisać w komentarzach, na kim mam wbić 15 rangę. Nie, nie mogę walić do przodu. To jest ten trochę minus grania Miko na tym, ale to jest też ten plus, że mogę skoczyć sobie tak i tak. Nie, nie. Kurde, znowu przegrywamy. Jeśli polecacie mi jakieś gry, na które mogę sobie pograć. Aj, jeszcze gdybym tam skoczył. Piszcie w komentarzach, na pewno zobaczę. Uff. <laughs> Nie trafił. O, jest! Jest! 1-1. Mocno ten Colt tutaj zrobił robotę. Dobra. Teraz ten Colt musi tam walnąć ultem w tego na niego. I w ogóle nie trafił. Ani pestki, lol. Nie. Nie. Jest.
Weź Jessica. Nie, przypadkowo mi się ult walnął. Nie, nie możemy przegrać. Brawo. Bierz to. Podaj. Podaj. No podaj. <laughs> Nie, no co ten Colt zrobił? 9, 8, 7, 6. Nie. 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 Proszę, nie. Nie. Dawaj Colt. Dawaj Colt. Dawaj Colt. Nie. Colt tam zaraz dednie. Nie. Nie. Przegraliśmy. I tym oto brzydkim akcentem kończymy odcinek. Oby Wam się podobał. Pamiętajcie, zostawcie subika. Dzięki bardzo za oglądanie i nara.